Halo? Tu jestem! Odynie? Ptaku, czy to Asgard? Hej, czekaj! Mur! To jest Asgard! Czekaj! Już idę! Auka! O, chyba mnie nie lubisz. Wyrwouta! Hej, Odynie! Myślałem, że chcesz mnie w Asgardzie. Auka! Auka! I Alfa! Mogłem pójść naokoło. I Alfa! I Alfa!
Tak, walka! Wiem! Dobra, widzę! I alfa! Nuiradras! Alfa! Co ja powiem Odynowi? Cześć. Chcę zostać twoim uczniem. Chyba. Ale nie zamierzam ci, wiesz, służyć. Nie tak jak w jakiejś przepowiedni czy coś. Alfa! Po drugiej stronie pewnie jest spokojnie. Zaraz. Jak mam się tam dostać? Tego nie było w opowieści Mimira o Hrimthurze. Jeśli syn kamieniarza uszkodził mur, powiedział o tym tylko Frey, a ja nigdy nie spytałem. Zaraz, co Freya robiła w domu? Wprowadziła się do nas? Wiesz co? Skup się, Loki. Auka! Ojciec spaliłby to ostrzami. Ale co ja mogę zrobić? Ha! Może magia pieczęci na moim łuku pomoże. Co to Brok mówił? Gdyby udało mi się roznieść ogień na zarośla... Auka!
Ha! Zrobione! Muszę spróbować pod innym kątem. Auka! Chwila. Chyba słyszę ludzi.
Pomóc ci? Chyba się zgubiłeś.
Nie. Tak się tylko orientuję.
No cóż, dalej jest tylko ta wielka ściana.
Jest w niej jakaś brama?
Nie? Chyba że jesteś asem, ale raczej nie wyglądasz na tubylca.
Ja? Nie. Ja z Midgardu.
Co? Bez jaj, ja też, Skjoldr.
Loki. Zaczekaj. Wszyscy tu są z Midgardu?
<laughs> Tak. No bo Wszechojciec uratował nas przed pustką. Dał nam schronienie, ale nie wchodzimy tam. Żeby tam wejść, potrzebujesz magii. Ty nie umiesz czarować, co nie?
No umiem trochę.
Co? Nie chrzań, przechodzisz przez ściany?
Jeszcze nie.
A.
Nie da się wspiąć na górę?
Tam? Bez sprzętu? Nie, śmierci się nie boisz?
<laughs> Boję się. Tylko spójrz na to. Ale Odyn czeka.
Chwila. Znasz Wszechojca?
Jestem jakby jego uczniem.
Ożeż ty! Czego on cię uczy?
Nie wiem.
Ilu ma innych uczniów?
Nie wiem.
Długo tu będziesz? Nie wiesz, dobra?
Idę wspiąć się na ten mur.
No, muszę to zobaczyć. Pomóc ci?
Dzięki, ale muszę iść sam.
O, nie zamierzałem się wspinać. Może zawdzięczam Odynowi życie, ale nie chcę jeszcze zginąć. Nie żebym myślał, że spadniesz. Zapomnijmy o sprawie. To był Hugin? Jest twoim przewodnikiem?
Kto?
No, Loki, wydajesz się miłym gościem. Mam nadzieję, że nie zobaczę, jak giniesz.
Dzięki. Ja też.
Wiesz, że lepiej nie patrzeć w dół, nie?
Lubię patrzeć w dół. Widzę, jakie zrobiłem postępy.
Ojej, to świetnie. Mogę cię cytować? Choć to trochę ironiczne jak na ostatnie słowa.
Co mówisz?
Nic, nic. Świetnie ci idzie. Dasz radę, Loki!
Dzięki, Skjoldr. Mam nadzieję. Świątynia Tyra. O, nic dziwnego, że nie mogliśmy jej użyć.
Dobra, dam radę. Jest dobrze. Wspinam się dalej. A teraz gdzie? Hej, Huginie! Nie opowiedziałbyś mi jakiejś historii dla zabicia czasu? Co? Tak właśnie myślałem. Duch? Tutaj? Duiratras! Urwauta! Jalfa! No, idę. Tylko ściągnę ten łańcuch. Jalfa! Zastanawiam się, czemu nie słyszę twoich myśli. Zdaje się, że Odyn nie słyszał. To ty byłeś w naszej chacie, prawda? Ty i twój brat, tak? Uznam to za tak. Oddech i... Tak! Najgorsze chyba już za mną. Albo nie. Może mnie przepuścicie? Nie? Jak tam chcecie. Jalfa!
Ta, w górę, łapię. Wow, okej, są połączone. No, to ma sens. Chyba. Muszę to zrobić z obydwu stron. Nieźle, może się uda. No to jazda. Udało się! A! Obudziłem ogniki! Alfa! Ej, ty umiesz latać. Robię, co mogę. Nie widzę więcej skrótów. Muszę się trochę wspiąć. Albo więcej niż trochę. Ale skoro już tu jestem...
Hej, Huginie, może ja ci coś opowiem. Był sobie gigant imieniem Loki, który postanowił przyjąć zaproszenie Odyna i wyruszył do Asgardu. A więc Odyn poddał Lokiego próbie, chciał, żeby się wspiął. Całkiem sam po murze Hrimtura. No, co zrobił Loki? Co zrobił Loki? Wspinał się dalej. Wspinał się dalej. Bolały go ręce. Stracił czucie w palcach. Ledwo mógł oddychać, ale Loki wspinał się dalej. Kawałek po kawałku. Byle wyżej. Aż na samą górę. Muszę iść w górę. Dobra, dobra. Dam radę. Dalej. Nie zatrzymam się. A! Bez przesady! Dobra. Dam radę. Dam radę. Prawie jestem.
Witaj.
Cześć.
No. Która część gigantycznego muru mówiła ci? A, musi im tu brakować gości.
Zostałem tu wezwany. Przez Odyna.
Wszechojciec cię wezwał. Ha! Jasne. To czemu jesteś tam, a nie tutaj?
Może zapytamy go razem.
Skończyłeś? Cóż, czego Odyn, Wszechojciec, król Asów, chciałby od kogoś takiego jak ty?
To między mną i Odynem.
Ty nawet nie wiesz, chłopcze.
Możesz mnie podciągnąć, czy...
Nie, chyba nie mogę. Może jednak cię zrzucę.
Nie, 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 nie.
Tak, zrzucę cię.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Na razie.
Chwila, chwila! Pomyśl, jak Wszechojciec się wścieknie, kiedy dowie się, że zabiłeś jego gościa. Lokiego z Jotunów.
Jotunów. Wrogów mego ludu?
Nie jestem wrogiem.
Ja to ocenię. Tędy, Loki z Jotunów.
Moment, to Gjallarhorn? Heimdall to ty?
Bystrzak. A teraz podziwiaj splendor Asgardu. To rzadki widok dla obcych. Zwłaszcza gigantów. Tak, kradnij wszystko, co nie jest przytwierdzone. Zrobisz wielkie wrażenie na gospodarzach.